Blizny potrądzikowe to bardzo często spotykany problem w naszej klinice. Z tą przypadłością doskonale radzi sobie laser Pixel CO2. Podczas zabiegu dochodzi do kontrolowanych uszkodzeń skóry, co powoduje jej przebudowę i regenerację. Cała procedura jest stosunkowo krótka, no i co najważniejsze, bezpieczna i komfortowa dla pacjenta. Ilość zabiegów potrzebnych do redukcji blizn potrądzikowych jest dobierana indywidualnie w zależności od stopnia ich nasilenia. Po skończonej terapii skóra jest wyraźnie zagęszczona, wygładzona i napięta. Zapraszamy na zabiegi laserem Pixel CO2 do kliniki Vesuna.